Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w takie właśnie oto obby. Jest to jakiś tam, wiecie, pan obby. E, wiecie, obby od jakiegoś tutaj nazwa jakiegoś gościa. My oczywiście bierzemy poziom łatwy. No i oczywiście zaczynamy grę w obby. Jest ogólnie godzina siódma, więc mu musimy się streszczać i dzisiaj raczej całego obby nie przyjdziemy. Jak ja mam tu wejść? Muszę znaleźć klucz. Klucz. Dobra, a wy możecie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ warto zasubskrybować kanał, ponieważ ja bym bardzo chciał mieć um, cztery, cztery, trzysta pięćdziesiąt subskrypcji, więc zostawiajcie koniecznie subskrypcję. No i udało nam się. U. Eee, musimy się stąd wydostać. No co ty nie powiesz? Mister yy, przyjdzie. Aha, oszalał. Musimy jakby przed nim uciekać, czy o co chodzi? Dobra, no i to jest właśnie ten obby od tego gościa, tego tu. Co nie? No i przed nim będziemy musieli prawdopodobnie uciekać. O nie. No i super, no chyba żart. Dobra, musimy... Musimy omijać to zielone. Tu musimy iść, tak? Nie mam pojęcia, czy idziemy dobrze. Tu są strzałki niby, więc powinno być, że dobrze. O, przyszliśmy. Ten gość wygląda równie strasznie, co ten... Co ten taki gość, przed którym uciekamy. Wygląda jeszcze gorzej. Ma taką twarz dziwną. Dobra, ale on nam tutaj gada jakieś głupoty, a my musimy wejść do wentylatora i to wie każdy głupi. No i trzeba pewnie jakąś dźwignię nacisnąć, w sensie ten guzik, nie? I teraz możemy wejść. Amazing. Dobra. Rozwalone i znajdujemy się teraz prawdopodobnie w kuchni. Prawdopodobnie w kuchni to nie możemy iść. Musimy omijać to. Aha, musimy jakby... Dobra, rozumiem. Mądre, nie najgorsze. Jesteśmy w ogóle na piątym poziomie dopiero. Na piątym poziomie dopiero jesteśmy, a już dosyć długo gramy. Będziemy sobie tak orobili, dobra. Trzeba szybko. Okej. U, Jezus Maria. Ten gość nas zabije. Dobra. Udało się. Przepraszam w ogóle za brak jakiej, jakiejś takiej bardziej większej energii, ale po prostu um, zaraz ze szkoły, no to jak może być energia? Jeszcze E D B pierwsze, później w ogóle y, ten niemiecki język i mam kartkówkę z języka y, niemieckiego. Mm, no. Okej, musimy się dostać... Aha, musimy jakby zbudować. Dobra, musimy umieścić drabinę w tym miejscu. Nie, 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 nie najgłupszy pomysł. Ja bym jeszcze rozwalił to, co nie? Bo chyba trzeba tak zrobić.
Boga, nie wiem jak to rozwalić. O, dobra, udało się. Co teraz mamy? Czy teraz mamy speed upa? Takiego delikatnego, no ale chyba mamy. Jezus Maria, no chyba żarty jakieś. Patrzcie jak ścina. Wiecie co, ja bym omijał te gluty takie tutaj. No i super, zginęliśmy. Odbijam się jeszcze prawdopodobnie. Nie rozumiem w ogóle, jak można płacić za skipowanie stage'y. Przecież o to właśnie chodzi, żeby grać w te, wiecie, w te stage'e. W sensie w całe obby grać, co nie? To po co kupować takie, wiecie, rzeczy, które umożliwią nam szybsze przejście obby, skoro cała zabawa polega na tym, że trzeba grać w to obby. Nie rozumiem ludzi, którzy to kupują. Chyba że jest jak fajne obby, ale jest jakiś taki stage mega ciężki. To wtedy jeszcze da się zrozumieć. W ogóle to obby jest bardzo długie, bo ma trzydzieści ponad poziomów. Yy. Dla skojarzenia my jesteśmy na dziewiątym dopiero, dziesiątym już. Dobra. Już nie mamy tego, tego speeda, więc zawsze jest tak dziwnie po tym speedzie, że był i nagle nie ma, <laughs> co nie? Mm. Co teraz się stało? Gdzie ja muszę iść? Tam chyba, co nie? Chociaż nie wiem. Musimy się najpierw przedostać tutaj w ogóle. To wygląda jak easter egg. Niestety nie tym razem. Ale zobaczcie, widzicie jak zaszalałem? Udało nam się. Poziom jedenasty. Musimy teraz omijać zieloną maź. Myślę, że łatwy stay, albo jednak nie. W ogóle mega niewygodny, mam mega niewygodną pozycję, więc docencie moje starania. Tak mnie w ogóle ten kręgosłup boli. Nie no, chyba żart, ja nie mogę tutaj w ogóle obracać kamerą. Tak, taka pozycja myślę, że będzie wygodna do skakania przez to coś. Udało nam się. Jestem z nas dumny. Musimy odrzucić tą propozycję, bo już mnie denerwuje. U. Idziemy w, jakoś, w jakieś dziwne miejsce. Wygląda trochę jak jakieś backroomsy. No ale okej. To jest część obby. Chyba że źle poszliśmy. Jednak poszliśmy ba- bardzo dobrze. O, teraz już działa mi kamera. Mogę normalnie obracać, a nie jakoś tak dziwnie. Dobra. Która strona? Wydaje mi się, że ta. Chociaż tu jest jakiś guzik do naciśnięcia. To chyba ta. Jednak ta.
Myślałem, że kolejny guzik jakiś do naciśnięcia będzie. Nie tym razem, moi drodzy. Co my tu mamy napisane? Mamy użyć tego tutaj, żeby, żeby przejść. Ja sobie zrobię łatwiej i ja będę używał tylko jednej deski, bo tak będzie wygodniej. Jednak tak nie można. Przemyśle, przemyśleli moją, moje lenistwo i... No i niestety tutaj nie wyszło nam. Ciekawe, czy te deski można tak jakby, wiecie, rzucić w nieskończoność i one będą się trzymały, czy one spadną. Zaraz to przetestuję. Spadną. Dobra, więc ogólnie została tutaj deska, ostatnie dwie deski. Więc biorę, bo akurat się przyda. No i proszę, widzicie jak ładnie wygrałem stage? Dobra. Dzisiaj tego obby na pewno całego nie przejdziemy, więc ogólnie um, będzie to takie, wiecie, szybkie. A drugiej części nie wiem, czy będzie druga część. Może jak zostawicie dużo łapek do góry, to będzie. Widać moją rączkę, przepraszam. Przepraszam. Mus-, musimy, kochani, to, to musi być bardzo szybki odcinek, bo ja w ogóle tego gościa nie słuchałem, bo on gada jakieś głupoty niepotrzebne. Nie lubię, jak są w obby tacy ludzie, tacy, wiecie, takie przerwniki i gadają. No i super, mamy labirynt, moi drodzy. Znalazłem coś. Znaleziono nuggetsy. Muszę nuggetsów szukać. No nie no, żarcik jakiś chyba. W ogóle jest tutaj y, bardzo zła widoczność, przez co ja się odbijam, bo nagrywam ten film w dzień. Dobra, tamten nuggets mnie zmylił. Idziemy jednak tą drogą. Wydaje się być bezpieczniejsza. I ja się odbijam znowu w tym. O, już teraz chyba nie. Jest lepiej. Dobra, jesteśmy na jakiejś stołówce dziwnej. O Jezus Maria! Tu jest ten gość. Trzeba zrobić zdjęcie na miniaturki. Musi być z czego wybierać później. Dobra. Muszę iść do sklepu z bronią i wybrać sobie broń. Nie mogę sobie wybrać broni? Teraz mogę? Czemu nie mogę broni? Halo? No nie. Czemu nie mogę broni? Jesteśmy na kolejnym poziomie, ale zginęliśmy, więc... Yy... Zagramy sobie może, kochanie, do dwudziestego poziomu, tak żeby było, wiecie... Mm, tak żeby była jakaś równa liczba na koniec. To są długie skoki i ja się znowu odbijam.
No nie no. Żart. Żart. To jest, kochani, żart. Dobra, damy radę. Ja wiem, że skok trudny, ale daliśmy, daliśmy radę. Pod... Nie, no jeszcze złą stroną poszliśmy. No my to jesteśmy mózgi po prostu. O, ale udało się tym razem, dobra. No i mamy windę, więc jedziemy windą. Ciekawe, czy daleko sobie zajedziemy. Znowu mamy jakieś gówno. Nie chcemy tego. Przepraszam, kochani, że jest tak ciemno, ale będę się odbijał w innym wypadku. Dobra, to będzie nas, nasz ostatni stage, w który zagramy. Dobra, może jednak to, bo to jest wciągające, dobra? Ja wiem, to jest... Ta gra jest bardzo wciągająca i mnie bardzo wciąga, więc... Mm. Więc kochani, dobra, widzimy się jutro o godzinie szesnastej. Pa, pa.